Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj maślane ciasteczka kruche, idealne dla Mikołaja bądź na inną okazję. Na moim kanale dzisiaj jest specjalny gość.
Witam, jestem Wojtek. Będziemy razem piec ciasteczka dla Mikołaja, które bardzo mi smakują.
Składniki, które nam będą potrzebne, to mąkę przysypujemy do misy robota. Następnie cukier puder. Następnie dajemy jajko, łyżeczkę proszku do pieczenia i masło. Mój synek ma świetną zabawę przy robieniu tych ciasteczek. Spróbujcie zrobić ze swoimi dziećmi. Zaczynamy wyrabiać ciasto. Możemy zrobić to przy użyciu robota bądź ręcznie. Ciasto już zagniecione. Teraz zawijamy je w folię spożywczą i wstawiamy do lodówki na godzinę do schłodzenia. Minęła już godzina. Podsypujemy teraz nasz blat mąką i będziemy wałkować ciasto. Z rozwałkowanego placka wycinamy ciasteczka. To zadanie mojego pomocnika. Ciasteczka przekładamy na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Ciasteczka mamy już przygotowane. Z tej porcji wyszły nam 3 blachy ciasteczek. Teraz będziemy je smarować roztrzepanym jajkiem i posypywać cukrem. Ciasteczka mamy przygotowane. Teraz wkładamy je do piekarnika, który jest nagrzany na 180 stopni. Pieczymy około 12 minut.
Nasze ciasteczka są już gotowe. Ulubione Mikołaja.
Dziękujemy za oglądanie, życzymy Wam smacznego i zapraszamy na kolejne filmiki.